Witam Was, moi drodzy. Mam nadzieję, że ostatni filmik o Litwince narobił Wam smaka na jesienne spacery właśnie tutaj, w Białce Tatrzańskiej i jej okolicach. Dzisiaj jestem w rezerwacie przyrody Przełom Białki, w miejscowości Nowa Biała. Samochodem to około dziesięć minut od Białki Tatrzańskiej. I o tym miejscu będzie dzisiejszy film. Zapraszam do polubienia naszego profilu na Facebooku oraz Instagramie. I już zaczynam moją opowieść. Teraz, poza sezonem, nie ma tutaj dużo turystów czy letników szukających w wodzie ochłody od skwaru. Nie jest jednak cicho. Szmer opadających liści wraz z pluskającymi kroplami wody to naprawdę relaksująca symfonia dla uszu. Rosną tu głównie sosny i świerki, ale parę modrzewi, buków i innych drzew liściastych potrafi pięknie podkolorować jesienny krajobraz. Już w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku dostrzeżono piękno tego miejsca i potrzebę jego ochrony. Został wtedy utworzony tutaj rezerwat. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym potwierdzono jego status prawny. Te wapienne skały, które tu widzicie, stanowiły kiedyś jeden masyw i zostały rozcięte przez mocny nurt rzeki Białka, tworząc stumetrowy przełom. Jak nazywają się ci wartownicy nadrzeczni? Oto skała Kramnica, jej wysokość względna sześćdziesiąt pięć metrów i skała Obłazowa z względną wysokością czterdzieści siedem metrów. Skała Obłazowa skrywała kiedyś wiele tajemnic. Czy odkryto już wszystkie? W jednej z jej trzech grot, zwanej Jaskinią Obłazową, prowadzono kilka sezonów wykopalisk archeologicznych pod kierownictwem profesora Pawła Walde-Nowaka. Te odkrycia archeologiczne dostarczyły wielu dowodów na to, że w czasach do stu do czterdziestu tysięcy lat przed naszą erą, czyli bardzo dawno, dawno temu, grupy neandertalczyków wielokrotnie zamieszkiwały to miejsce. A później były to grupy wczesnego Homo sapiens. Tutaj odkryto też najstarszy na świecie siedemdziesięciocentymetrowy bumerang, wykonany z ciosu mamuta. Profesor Nowak przypisuje mu jednak bardziej znaczenie ceremonialne niż bojowe. Znaleziono także kości prehistorycznych zwierząt, takich jak nosorożec włochaty, lew jaskiniowy i hiena jaskiniowa. Robi wrażenie, prawda?
Rzeka Białka powstaje w Tatrach na wysokości około tysiąc siedemdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza, z połączenia Rybiego Potoku z Białą Wodą. Jest to prawdziwa górska rzeka z żywym nurtem, który wygładza otoczaki. Od tych białych kamieni pochodzi nazwa rzeki. Około stumetrowy przełom Białki w tym miejscu oddziela dwie krainy geograficzne: Pieniny Spiskie i Kotlinę Orawsko-Nowotarską. W tym miejscu możemy porozkoszować się piękną panoramą Tatr. Widać stąd też Gorce i Pieniny. Ciekawostką jest to, że na terenie rezerwatu kręcono niektóre sceny do filmów, takich jak Janosik oraz Karol, człowiek, który został papieżem. Tak, to miejsce zostało już dawno zauważone. Wybierz się tutaj na relaksujący spacer z rodziną albo sam, ze swoimi myślami. Ścieżka prowadząca do niego jest krótka i prosta. Maluszki też sobie poradzą. Ta propozycja na pewno ubarwi Twój poranek lub wieczór podczas górskiego urlopu w Grand Tatry. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, gdzie znajdziecie jeszcze więcej propozycji na spędzanie jesiennych, wolnych dni w Białce Tatrzańskiej i okolicach. Rezerwujcie jesienny pobyt w Grand Tatry i do zobaczenia!